Żeby sobie kolejną trutę jeszcze można zrobić. Przecież ile to masz poisonów? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Jeszcze masz dwie truty, nie? Kolejny ham. Robisz jolo, że hamula miała nogę do nas znajdziesz? Nie chcesz? To by się spodziewał. Co miałem wariat. Jeszcze trójkę sobie możesz zrobić z tych 3, 3, 3. Czy mam Armageddon, czy może się. O, o tym Murloc co możesz zrobić. Kup sobie. Nie, no, to takie staty ma wydupcone. No Maxa z rodzeniem jest so OP, nie? Tylko że to jest łatwiej zrobić niż Armageddona z tych po prostu tylko poisonami.